Powiem wam tak. Miałem już różne problemy z rozładunkami, różne sytuacje, różne historie, ale czegoś takiego jeszcze nie miałem. Mianowicie pan mi na rozładunku nakleił karteczkę, że u niego w systemie mój rozładunek jest na dziewiątego grudnia na godzinę siedemnastą. Więc za miesiąc prawie, że. Mimo że u mnie w dokumentach wszędzie jest napisane dwudziesta pierwsza trzydzieści dzisiaj, tu u niego jest siedemnasta. Koniec, kropka. Nie wjadę. Do widzenia. I na... Tam widać taką lukę za tym, za tą izotermą. Tam stałem dziewiętnaście godzin już. Mm. Budziłem w nocy Słowaka, który wybaczył mi, bo mu wytłumaczyłem, że po prostu kurwa no nie ma miejsca, a chłop tak stanął, wyjechały dwie solówki przed nim, za nim, że było kupę miejsca. Przestawił się na skoka trochę do przodu, e, dostał ode mnie czteropaka za to, więc się bardzo cieszył. Stanąłem za nim, nocka spędzona, od rana telefony do MacTransu, no wyjaśniają, piszą case'y, no i dostałem takie info o trzynastej, że spróbować podjechać o siedemnastej. Spróbować. Jest szesnasta siedemnaście. Jest kolejka do wjazdu niemożebna, bo to tam, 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 tam przy bramie, nie wiem, czy wy to będzie widzieli, stoi kilku, a jak nie kilkunastu kierowców w oczekiwaniu, nie wiadomo na co, ale są, czekają. No i, i cóż, zobaczymy. Na moje marne szanse, bo jest tutaj kilku kierowców, którzy już stoją, czekają. Jeden czeka cztery dni, drugi pięć dni, trzeci pierwszą dobę skończył właśnie. A to wiecie, Polacy, którzy zagadują, bo przychodzą, tu zagadujemy, gadamy ze sobą. Więc jest naprawdę grubo i wesoło. Jak to się skończy, jak to wyjdzie, co będzie dalej, nikt nie wie. Już się nawet za mną na ulicy widzicie, auto ustawię Mercedes, bo już nie ma miejsca na wjazd. Po prostu jakiś pierdolnięty jest ten Amazon tutaj, jakiś pierdolnięty.
Partnerem Wojtyła Transport jest lider w finansowaniu sektora transportu drogowego Invoitix. Poznaj nasze innowacyjne rozwiązania i sprawdź, jak możemy pomóc Twojej firmie w płynności finansowej.
Partnerem kanału Wojtyła Transport jest MacTrans. Tak jak Karol, dołącz z nami do współpracy. Zapraszamy do kontaktu, aby poznać szczegóły oferty.
Partnerem kanału jest ecoTRUCK Diagnosis, twórca platformy telematycznej G P S dla pojazdów ciężarowych ze zdalną diagnostyką komputerową umożliwiającą wykrycie, identyfikację oraz usuwanie błędów. ecoTRUCK. Wsparcie, którego potrzebujesz. Słuchajcie, nie zgadniecie, jak się tutaj sytuacja rozgrywa, bo się robi dramatycznie naprawdę. Okazuje się, że tak mi kierowcy przekazali, bo tam jest brama pozamykana, wszystko jest pozamykane. Okazuje się właśnie, że yy, Amazon strajkuje.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ten Amazon ogłosił strajk. Bramy się zamknęły, nikogo nie wpuszczają. I kurwa. Cyrk na kółkach po prostu. Cyrk na kółkach. Tak, tak jest, dobrze widzicie. Słuchajcie, kurde, sam jestem w szoku. Zadzwonili do mnie jakoś po godzinie. Od momentu, jak tam się zarejestrowałem któryś raz z rzędu. I wjechałem. Mm, półtorej godziny chyba pod rampą. I rozładowany. Szok i niedowierzanie. Autentycznie. Szok i niedowierzanie. Teraz co? Znaleźć jakieś miejsce parkingowe? Nie będzie łatwo pewnie. Chociaż widzę, że coś się ruszyło. Zaczęli ściągać, bo tutaj generalnie e, powiedzieli nam, że jest strajk. A potem wyjechały stąd osobówki, wszyscy pracownicy jakby wyjechali. Następnie po godzinie przyjechał autobus, nowi ludzie i pół godziny i zaczęli wpuszczać. Także nie wiem, zobaczymy. No, trochę dzisiaj nastałem, słuchajcie, jedenastka wyszła mi ponad pauzy i dostałem zleconko, lecimy do Belgii, właśnie podlatuję pod załadunek. Załadunek mamy, no to daleki podlot miałem, dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Yy, Z tego co czytałem w internecie, to będzie papier na paletach, yy, załadunek z rampy. Zostało mi kilometr siedemset metrów do firmy, więc poładujemy to, lecimy do Belgii, gdzieś tam na samą górę, gdzieś tam przy samym morzu. Rzutkę mamy jutro, to nie jest jakoś daleko, znaczy cała trasa generalnie ma tam ponad siedemset, <laughs> ale samych ładownych coś koło czterysta, więc załadujemy, na cztery i pół pociśniemy. Pauza jutro na same, na samą rano, na same rano jesteśmy na rozładunku, więc wszystko gites. A teraz trochę błądzę, bo generalnie co? Bo generalnie jest objazd na objeździe jakiś. Firma się nazywa jak? Bo nie widzę nazwy firmy. Morbach chyba, Morbach, tak. Morbach. Ach, tak. No i takim objeździkiem sobie lecimy. Tu gdzieś. Jedziemy. No i stoimy pod rampą. Czeka się w samochodzie, aż załadują. Skites majonez idę. A klina pod koło podłożyć. Pamiętajcie, że kliny są najważniejsze w tym wszystkim. Bo bez klina często nie załadują. Nawet ci nie powiedzą, nie? Czemu ci nie ładują? Nie masz klina, nie masz ładowania. Proste, kurwa. Takie zasady. Nie dopychamy na maksa, zawsze dajemy odstęp. To znaczy powinien się poruszać. Potem się zaklinuje. Jest problem z wyjęciem. Ach, trochę się zdyszałem, bo tak. Musiałem pasy poprzerzucać, bo pospadały po tym Amazonie.
I co, mogę linkę całą chyba zwinąć, tak mi się wydaje, bo my trzeba otworzyć boczek, <laughs> żeby zapiąć pasy. Dobra, działamy. No i tak wygląda mój towar. Generalnie go właśnie spinam, zostało mi kilka pasów, ale uważam, że te pasy są niepotrzebne. Po pierwsze, towar jest miękki i się wmiata, co widać tutaj. Pas jest zapięty tyle o ile. Po prostu na sztukę. Eee, są przerwy, co prawda, między paletami, więc przy hamowaniu on i tak się przesunie, bo te pasy to w sumie nie trzymają. Zgłosiłem to wszystko spedycji, spedycja klientowi. Klient mówi robić według nadawcy, nadawca każe spinać, więc spinamy. Przesuwam plandekę i, i lecę dalej z pasami. Dobra, pospinane. Idę teraz po pana, który robi sobie zdjęcia, da nam dokumenty i strzałeczka. A fajnie tutaj jest, bo załadunek z rampy. Kierowca siedzi w aucie, więc sobie w tym czasie zrobiłem obiad. I spoko jest, nie? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mamy czwartek rano, muszę wam coś pokazać. <clears throat> Trochę głos straciłem. Tam mamy piękny, zajebisty, duży parking, który niestety jest otwarty tylko od szóstej do osiemnastej. Po tej godzinie zamykają się szlabany. Tutaj witamy, widzimy ten duży szlaban. Tam na wyjeździe jest drugi. Zamykają się szlabany. I to jest tyle z parkingu w tym momencie. Dlatego też wczoraj, jak tutaj przyjechałem po dwudziestej drugiej, miejscówka była tylko przy krawężniku. A parking był puściutki. Zrobię taki obchód i widzę, że tutaj jest jakaś kubka. Jakiś szczur się kręcił chyba koło mojego auta. No tak, ale nie ma co się dziwić, to są jakieś bagna, więc tego na pewno nie brakuje. No nie wiadomo na co to był szczur. Mogło to być coś innego, oby mi tutaj nic nie pożarło. Wiecie, pod maską, nie? Albo nie, nie daj Boże, nie wlazło do środka jakieś. Dobra, obchód zrobiony. Pauza. dziewięć godzin dziewiętnaście minut. Takich pauz się nie robi, panie Wojtyła. Dobra, ale co my tam mamy? My mamy... A, się jakby rozkodowała nawigacja. Dobra, mamy pięćdziesiąt siedem kilometrów do celu, więc siódma piętnaście na ósmą będziemy. Ha, zobacz, patrz. Widzisz? Kurde. Jak nie jakiego. Czytam opinię na fi- o firmie, do której jedziemy zdejmować, więc tam jest całkiem spoko podobno. E, zdejmują według kolejności, jak się przyjeżdża. Więc jak tam się zjadą rano, to pewnie będzie kolejka.
Przybędziesz do celu o siódmej pięćdziesiąt dziewięć.
Generalnie firma jest otwarta od ósmej. E, rozpoczęliśmy pracę o siódmej piętnaście.
Więc, yy, więc powinno pójść spoko, mi się wydaje, nie? No, mamy czwartek. Mm. Jedno auto, albo moje, albo Scania, planowane jest na Anglię na weekend. Mm. I właśnie dzisiaj się okaże, czy z tej Belgii będziemy zasuwali do Garbsena na szybciutko, tak quickly. Czy też y, Scania, która gdzieś tam koło Frankfurtu nad Menem ma dzisiaj zrzutkę. E, chyba kilometry mam podobne, bo ja stąd mam do e, Garbsena pięćset czterdzieści chyba. I ona z tego Frankfurtu będzie miał też pięćset. No nie ma co ukrywać. Więc mamy podobnie, pewnie jakiś fracht na przerzut. Jutro załadunek Anglii. Ja lubię tą Anglię. Lubię, bo to nie jest żadna Anglia. Zresztą sami widzieliście, to jest taki żabi skok, jesteś tam. Szybko wracasz. Kasa się zgadza. Najważniejsze. Dobra. Znowu się rozgadałem. Jedziemy. No i mamy takiego pecha. osiem kilometrów przed rozładunkiem. Zwodzone mosty się podniosły, tam jest jakaś jednostka, która pewnie będzie przepływać. No i musimy czekać. Ciekawe, ile to potrwa. Tak bardzo powolutku widać, że tam się ona przesuwa, ale tak bardzo, bardzo, bardzo powolutku. Tutaj już wszystko jest do góry podniesione na maksa. No pewnie te dziesięć piętnaście minut tutaj zmarnujemy. Zobaczymy zresztą. Zobaczymy. Nie jest tak źle. pięć minut stoimy ledwo i już jest most na dole, więc... <laughs> Dobra, wiem, trochę mnie odpierdala. No, a ten jeszcze się gasić. Nie, jeszcze nie stajemy, chłopie. Chłopie, my tu jeszcze mamy robotę do wykonania. Zobaczcie w ogóle temperatura fajna. Mimo to złapała mnie jakaś chrypa.
Skręć w lewo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Zaraz wszystko będzie jasne. Skręcam w lewo, skręcam.
Przeczucie mam takie, że spędzimy tutaj kupę czasu, ponieważ byłem się zarejestrować i pan powiedział, że te wszystkie ciężarówki są przede mną, a jest ich szesnaście. Eee, no wjeżdżamy tutaj na rozładunek. To chyba nie jest to miejsce, o którym myślałem, chociaż może, nie wiem. W każdym razie ja sobie podpinam pasy. Eee, chociaż ja czy ja wiem, czy to jest sens odpinać te pasy. Nie ma sensu. Idę leżeć. Albo podpinam. To już te klamry pościągam i pochowam do, do skrzynki. Zawsze zresztą szybciej będzie. Nie. Ja już nie czekam, jestem już rozładowany. Nie pokazałem tego, bo to było takie wjazd, rozpięcie, wszystko w biegu. Tam wózek zasuwa, trzeba było pasy zrzucać, narożniki ściągać. Eee, no i odjechałem tutaj z powrotem na parking, bo było to tak szybko, że mój spedytor od ósmej nie znalazł mi żadnej roboty jeszcze, a jest już jedenasta. I co, się ustawiłem na, na swoim miejscu z powrotem, ułożyłem na naczepie, pozwijałem pasy, a teraz będę robił to, co robiłem w sumie wcześniej, jak czekałem sobie na rozładunek, czyli będę montował. No i ciekawe, co tam los przyniesie. Wiem już, że Scania w poniedziałek ładuje Anglię, a ja chyba z tej Anglii raczej nic nie uczknę w tym wyjeździe moim. Zobaczymy. Na szczęście nie czekałem długo, bo przyszło zlecenie, więc zawijam się i lecimy. Mam piętnaście kilometrów podlotu. Właśnie w sumie zapomniałem wbić adresu w nawigację. Spojrzałem sobie tylko na mapę Google. No i co? I będziemy ładować, ale jeszcze w sumie nie wiem gdzie, nie wiem dokąd, znaczy wiem gdzie, ale nie wiem dokąd. Yy, wiem za to, że będzie ten załadunek o godzinie piętnastej, czyli znowu będziemy musieli trochę poczekać, bo jest dwunasta trzydzieści, czyli będziemy tam przed trzynastą. No chyba że jakimś trafem uda się załadować wcześniej, też by było fajnie. Ładujemy takie palety, sam to wstawiam wózkiem, więc nie będę wam tego nagrywał. Trochę tego jest. No i aby się to nie rozjeżdżało, tylko przy hamowaniu, nie? Poładowane. Taki miły piątkowy poranek. Przypomnę taka melodyjka w tle, taka ty, ty, taka relaksująca. A potem kurwa to. I, i ten kurwa Niemiec z tą miną, który mówi warten, warten, auf die Straße warten. A gdzie mam kurwa robić warten, jak tutaj nie ma miejsca? Masakra, Bożeż ty mój. Rozładowałem, ale za chwilę wam opowiem, jak to poszło. A teraz właśnie zdjąłem palety, które mi oddali. Dziewięć defektów, jedna w ogóle nie do przyjęcia, no ale takie dali. Nie miałem się kłócić, więc się nie kłóciłem. Ale placyk fajny, pan bardzo miły. Jest spoko.
No i zdjęte, stanąłem tutaj przy wyjeździe z tego skupu palet, bo to jest paletenhandel. Nie wiem, czy nie stanąć raczej za tym mostkiem, nie byłoby bezpieczniej. A tu jest też, kurde, ja tu chyba nie będę długo stał. Okaże się w sumie. No, powiem wam tak. Na rozładunku się okazało, że nie mamy awizacji godzinowej. Awizacja na dzień była, nie była na godzinę, więc czekałem w kolejce tak długo, aż będzie luka w samochodach. Jak nie było żadnego samochodu, to mnie wzięli, rozładowywali. Niemiec, który mnie rozładowywał, mnie tak irytował. Był tak kurwa niemiły, taki złośliwy, że brak słów. Jak mi te palety odstawiał, te puste na wymianę, postawił mi słupek palet, ale te palety były, wiecie, tak kurwa w zygzak ustawione, byle jak, że to tylko wiara je trzymała. I on mi to postawił na naczepę. Ja do niego mówię, że weź to ustaw, zbij to tym wózkiem, przecież ja tego nie będę rękoma przekładał, tak? Drze ryja, zdjął to, zostawił na dół, macha rękami, kurwa. Zszedłem na naczepę, bo już miałem ciśnienie podniesione. Kopnąłem ten sztapel, wypierdolił się cały. Ten Niemiec poszedł, kurwa, z wózka, poszedł w chuj. Za chwilę przyszedł, przywiózł mi kolejny, ale już poustawiany, więc chyba coś pomogło. No i summa summarum jest dwunasta trzydzieści, zmarnowane cztery i pół godziny na rozładunek. Ale jestem rozładowany. Tu ładnie jest tak nawet. Tu można siku zrobić. Tu jakiś taki park, jakieś bajoro. Tam też jakiś stawik widziałem. Fajnie, ptaszki ćwierkają. Kurde, może weekend tutaj? Oby nie. Powiem, powiem wam tak, nie? Powiem wam tak. Yy, szesnasta jest, jedenaście. Rozładowałem się o dwunastej trzydzieści. I dopiero teraz wyjechałem z tego rozładunku, bo z tego stania pod płotem. Bo się okazało, że nie ma dla ludzi z moim wykształceniem roboty na dzisiaj. Masakra. Ej, czy to jedzie Audi S osiem? Czy to jest prawdziwa S osiem? Czy to jest jakaś jedna z kolejnych podróbek? Ej, to jest prawdziwa S osiem. Nie, tak. Prawdziwe S osiem. Uuu. W każdym razie wracając do tematu. Yy, tak, nie ma roboty dla mnie. I spedytor wymyślił, że mam zasuwać pod Amazon D T M dwa, ponieważ gdyż tam on na jutro ma kilka zleceń i, i coś mi tam wrzuci jutro. Mm. I do tego Amazona mamy w sumie dwieście dziewięćdziesiąt trzy kilometry, bo musimy ominąć kawałek A czterdzieści pięć, który jest zamknięty. Więc yy, trochę jest, nie?
Na końcu drogi skręć w prawo, L trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy.
trzysta na pusto. Cóż zrobić, cóż począć. Jutro Amazonik, zobaczymy, pewnie załadunek jutro, zrzutka w poniedziałek. Wszystko się okaże. We will see everything tomorrow morning, I think. Więc y, dojeżdżamy gdzie ile się uda, bo dzisiaj jest mecz Portugalia-Polska, chciałbym go zobaczyć.
Skręć w prawo.
Zobaczymy. O, i tutaj kulturalnie przepuszczamy pieszych. Pani nawet podziękowała. Miło.
Arka pamiętacie, co? Z różowego Volvo. Już parę razy w moich filmikach był. No i tak się przytrafiło, kurczę, że, że jedziemy razem. On w jakimś tam celu, a ja bez celu, można by było powiedzieć. Eee, no na co stać Arka? No, chwila nieuwagi, Arek przechwytuje kamerkę i dzieje się to. osiem, trzy, siedem, pięć, jeden, sześć, trzy, osiem, trzy. Potwierdź. Nie nagrywaj, kurwa, pamięci szkoda.
Wiem, co to w ogóle za papiery przyszły. I ładnie się pocieszyłem, że...
No, czyli Arka, słyszycie, jedzie za mną. E, generalnie mamy dzisiaj sobotę i co się okazało? Okazało się, że niestety e, roboty jednak nie będzie. Znaczy mam podjechać kawałek, bo stanąłem daleko tego Dortmundu, podjechać jeszcze kawałek i stanąć, bo to do północy i tak czasu mi spokojnie wystarczy, więc tak robię. E, no i mam kurwa czekać na... A sorry za przekleństwo, bo bym drogę popitolił. Mam czekać na to, co się wydarzy, ale raczej się już nic nie wydarzy, więc jedziemy z Arkiem, mamy upatrzonego autohofa. Tam stajemy razem na weekend, bo Arek miał tam niecałą stówkę do lotu do swojego zadunku. I poczekajcie, poczekajcie. Arek, a powiedz mi, jakie mamy plany na weekend?
Eee, krótko na temat. Eee, chlanie.
Nagrywam to.
To weź jeszcze raz.
<laughs> Dobra. Zobaczcie teraz. Arek, jakie mamy plany na weekend?
Uhuhu, przeczuwam bardzo owocny weekend. Prawdopodobnie będziemy czytać książki. Pra- może jak znajdziemy, to pan Tadeusz. Może jakiś, e, może Sobieski Jan trzeci. Zobaczymy.
Czyli zapowiada się upojny weekend w lekturze.
W rzeczy samej.
No. Także za dużo relacji z weekendu nie będzie,
Będzie czytane.
bo będzie czytane. Zakupy zrobione, tak. Tu mamy, galaretki mamy, warzywa jakieś są, coś słodkiego jest, napoje są. Są. Sex on the beach dla naszych pań, niech mają, nie? Chleb jest? Jest. Weekend będzie udany.